Tu jedziemy, tu, tutaj. To niebo to wulkan. Kumacie to?
Pierwszy wynajem auta w ogóle i w dodatku kamper.
Nie mogło być za pięknie, mieliśmy mały problem tutaj. Dobra, mission failed. To jest podobno najtańszy sklep.
Podobno tak.
Słodki chleb z rybą. Rozwala głowę. To, co się wydarzyło przed chwilą, to jest w ogóle nie do pomyślenia. Okazało się, że jesteśmy oszukani.
Cześć, witamy Was serdecznie w nowej serii Kamperem po Islandii. Jesteś właśnie taki? <laughs>
<laughs> Tak, jestem. Jestem strasznie podekscytowany i no jest grubo. <laughs>
Bardzo się cieszymy. Ostatnio się tak cieszyliśmy na Japonię.
Tak.
Więc to jest ten poziom podekscytowania, no bo to jest jednak kamperem i to jest nasz pierwszy wynajem samochodu jakiegokolwiek, także
Dokładnie. Jest to najdłuższa podróż nasza w tym roku. Nie było jeszcze tak, żebyśmy byli tak przygotowani, jeśli chodzi o sprzęt. Ja się bardzo, bardzo boję sytuacji, w której zabraknie nam prądu i nie będziemy w stanie naładować drona, bo mamy tylko jedną baterię do drona. Nie będziemy w stanie naładować telefonów. Jesteśmy przygotowani, bo są dwa powerbanki, jest przetwornica, są ładowarki nawet takie USB do samochodowe. No i to też będzie pierwsza podróż kamperem. Hello w ogóle. Ja jestem przerażony trochę.
walizki mamy już gotowe. Myśleliśmy, że uda się bez walizki, ale niestety nie zmieścimy się, dlatego mamy plecak, mamy duży plecak, oczywiście sprzęt, zafoliowane, wszystko gotowe. No i w tym całym Majdanie mamy jeszcze oczywiście trochę żywności, bo jak wiemy wszyscy, Islandia jest mega, mega droga, dlatego będziemy testować liofilizowaną żywność. Cieszymy się mega. Mamy czołówki, ja się śmiałam, że w końcu mam czołówkę, latarki, jakieś inne rzeczy, baterie, wszystko, wszystko, wszystko. Więc teraz tylko musimy zebrać ten Majdan i idziemy na lotnisko. I jest spoko.
Wszystko jest już gotowe, czeka tutaj ładnie czasami.
Adriannie. <laughs> Adriance wysyłam, bo będzie się opiekować kotami.
A i też tak czasem macie, że przed całym wyjazdem coś konkretnego się psuje? Nam się psuje spłuczka od kibla.
Tak, taką mamy fajną spłuczkę.
Oj, słuchajcie, i mamy do was jeszcze konkretną, wielką prośbę, mianowicie zostawcie nam koniecznie łapkę w górę i jakikolwiek komentarz pod filmem. Słuchajcie, niestety YouTube ucina zasięgi naszych filmów, nigdy nie prosimy na początku filmu o takie rzeczy, ale widzimy różnicę, jak te filmy docierają zasięgowo do większej liczby widzów, kiedy są właśnie te łapki i komentarze. Dziękujemy wszystkim, którzy to robią, bo mamy swoich stałych widzów i uwielbiamy was, bardzo wam dziękujemy za zaangażowanie, ale prosimy tych nowych, jest nas coraz więcej na tym kanale, o jeszcze więcej tych łapek i komentarzy.
Napiszcie nam Islandia, albo kamper, albo powodzenia, cokolwiek.
Dokładnie.
Może być kropka.
Także... O, może być. Także zachęcamy, zachęcamy bardzo mocno, bo to pomaga dotrzeć do nowych widzów i rozszerzać nasz kanał, żeby było fajniej, nie? I kończymy ten przydługi wstęp, pakujemy się, ruszamy na lotnisko, do samochodu. Ja jestem jakiś w ogóle...
Nie idzie nam dzisiaj, słuchajcie.
Nie idzie, jestem jakoś taki podekscytowany, tak też tak masz? Że tak...
Tak, bardzo mam tak. Dobra, idziemy.
Dobra, bo jest za dużo emocji. Ciśniemy do samochodu, zostawiamy samochód na parkingu, na lotnisku i potem już Rejkjavik, moi drodzy.
Dotarliśmy cali i zdrowi i teraz szukamy autobusu. Jesteśmy na Osmo, więc pewnie jakość dźwięku jest fatalna. I widzieliśmy wulkan z okna samolotu.
Tak, w ogóle stosowe, że takie czerwone w ogóle lawa, ogień.
Jakiś w ogóle...
Ja cię kręcę, a normalnie super.
Jest grubo, jest tak grubo. Szukamy autobusu i do naszego guest house'u. Guest house'u.
House guest.
To tak.
Przystanek autobusowy mega prosto. Tam jest lotnisko. Przechodzicie tylko przez parking i macie przystanek autobusowy, linia 55, do tego, żeby dostać się do centrum miasta i on też jedzie do Rejkjaviku, z tego co ja kojarzę. Albo mogę kłamać. W każdym razie my wsiadamy w 55, mamy ją za 30 minut i ciekawe są przystanki autobusowe. Zobaczcie, jakie są w ogóle oszklone, jest taka dziura i dopiero tu się wchodzi. To tu musi być hardcore zimą, że nie mają takie przystanki autobusowe. Super.
Jara nas wszystko.
Jara nas wszystko. A ja nie wiem, czy kamera odda ten zachód słońca, ale jest po prostu mistrzowski. A Michał stoi w kolejce i kupuje bilet.
Zapłaciłem, kupiłem bilety, bo pan nam powiedział, że wulkan jest aktywny dzisiaj, bo nie był aktywny przez tydzień. Wzięliśmy go z samolotu i żałujemy, że szkoda, że nie mamy dzisiaj samochodu, bo najlepiej pojechać dzisiaj i zobaczyć go. No ale niestety, dzisiaj mamy nocleg w motelu i dopiero jutro nie wiadomo, czy to będzie aktywne. Także trochę ryzykujemy.
Słabo.
Zobaczymy.
No nie! <laughs> Czemu my nie mamy samochodu dzisiaj?
Moi drodzy, aż wyjąłem duży aparat z plecaka, bo tu jest Klaudia, a to czerwone, co widzicie za nią, to jest wulkan, moi drodzy. Wulkan. To niebo to wulkan. Kumacie to?
Ja nie mam słów.
Już na dzień dobry, nie?
Ja po prostu nie mam słów, że to tak wygląda. I my jesteśmy, słuchajcie, my jesteśmy w drodze do guest house'u, stanęliśmy po prostu na skrzyżowaniu, bo my nie możemy w to uwierzyć. To jest po prostu to ryjebanie.
Mamy tylko wielką nadzieję, że po prostu ta erupcja i te kolory jeszcze będą jutro widoczne, bo dopiero jutro odbieramy naszego kampera i jedziemy pod wulkan.
A few moments later.
To, co się wydarzyło przed chwilą, to jest w ogóle nie do pomyślenia. Okazało się, że jesteśmy oszukani i nasz guest house wynajęty przez nas, przez Airbnb nie istnieje. To miejsce jest kompletnie inne. Właścicielka powiedziała, że no, to powinno być zdjęte z Airbnb, że jest to oszustwo, mieli full. Przeszliśmy się dookoła, niestety wszystko zajęte. No i myśleliśmy, że będzie bardzo źle.
Tak, myśleliśmy, że będziemy spać na lotnisku w ogóle, ale końcem końców weszliśmy po prostu tutaj z przypadku i okazało się, że mają jeden wolny pokój na jeden dzień. I słuchajcie, koszt tego to jest jakieś 850 zł. I tak dostaliśmy 5 dych zniżki, bo pani po prostu była wzruszona naszą historią, że nie mamy gdzie spać.
Tak, tak.
No różnica jest jakoś 300, bo za tamten guest house zapłaciliśmy jakieś 550, więc ach, będziemy odzyskiwać hajs.
500. Nie przedłużamy, my idziemy spać. Widzimy się za chwilę, jak będziemy odbierać naszego kampera. Także do zobaczenia dalej w Islandii. Co tu się działo w ogóle?
Dzień dobry, moi drodzy. <laughs> Właśnie zmierzamy do wyjścia. Wychodzimy z pokoju i odbieramy naszego kampera. Przyjeżdża po nas samochód i będzie to nasz pierwszy kamper w życiu.
Pierwszy wynajem auta w ogóle i w dodatku kamper, także zapraszamy Was. To jest taki trochę mini półkamper, bo mamy, tak on wygląda w środku. Mamy łóżko, które będziemy musieli tutaj to postawić, żeby sobie zrobić właśnie taką podwójne łóżko. Do tego mamy tutaj kuchenkę, mamy zbiornik na wodę właśnie, mamy lodóweczkę.
Zbiornik na wodę.
Tutaj mamy ogrzewanie, co jest bardzo, bardzo ważne i fajne. Do tego oczywiście lampeczka. Tam mamy śpiwory za naszymi bagażami. Na razie jeszcze totalnie nie wiemy, jak się tutaj poruszać, ale mamy na to 10 dni, żeby to ogarnąć, więc fajnie.
Słuchajcie, jeśli chodzi o koszt. Wynajem na 10 dni 6700 zł z groszami. Widzicie dokładną cenę na ekranie. To zawiera oczywiście dodatkowe tematy, jak pełni full ubezpieczenie, do tego stoliki razem z krzesełkami na zewnątrz, śpiwory, lodówka, jakieś
Śpiwory, lodówka.
Lisy, borsuki, kuny, jenoty.
poduszki. Samochód jest w pełni zatankowany i w pełni zatankowany oddajemy. Jest w automacie, jest to diesel, jest to marka Renault. Dobra, nie przedłużamy. Zobaczycie teraz, jakie są ceny na Islandii. Nie mogło być za pięknie. Mieliśmy mały problem tutaj. Ikonka nam się wyświetlała silnika, ale całe szczęście warsztat. No i oczywiście Polacy pracują w warsztacie, więc okazało się, że wszystko jest git. Także jedziemy. Moi drodzy, bonus, czyli podobno najtańszy sklep na Islandii i tutaj się zaopatrzymy, jeśli chodzi o nasz vana, naszego kampera.
Dobra. Zupki z kubkiem od razu kosztują około tam 3,50, a te kosztują chyba jakieś złoty 50.
Słuchajcie, zalane keczupem wszystko smakuje. 179 koron. Dobry energetyk nie jest zły.
Bierzemy jedną cebulę.
<laughs> Cebula musi być. Pomidora.
<laughs> No skyra musimy wziąć. Może weźmy waniliowe.
Waniliowa.
Dobra.
Tu jest tańszy.
Tak.
Czyli po 200. Czyli można znaleźć skyra po 200, po 200 koron.
Tak, i weźmiemy sobie tego blueberry, bo ja widziałam, że wszyscy go biorą, jednego. I weźmiemy sobie, tu jest jakiś w ogóle...
Ten waniliowy.
Tak.
Cream brownie.
Dobra. No, dobra.
Dobra. Można wziąć. Czyli serek topiony. Klasyczny serek topiony. 159. Najtańszy, bo tak średnio cena serów to tak po 1000. Także drogo, nie? Nabiał drogo.
Weźmiemy dwa.
Dwa.
Jaja. Jest słodziucha.
No i ta szynka to już chyba przegięcie. Średnio to wygląda, no ale jest dość tania, więc się wahamy.
<laughs> No, wahamy się, chyba ją weźmiemy.
Weźmiemy tą najtańszą taką stręciuchę?
No chyba ją.
To jest jeszcze gorsze niż te parówki. No dobra, bierzemy.
70% mam jeszcze. Co to jest ta reszta?
Herbatkę, też 300.
Herbatka. Tak.
Tak, dobra.
I do tego Earl Greya.
Earl Greya.
Drogiego, no ale zawsze mamy.
Drugiego.
No tak, to weźmiemy tego.
Tak.
Super.
Mhm. Mleczko.
Mleczko.
Dobre ciperki nie są złe.
Co?
Jedne ciperki? Tylko jedną paczkę?
No jedne. No. Nie ma, dieta, będziemy cisnąć. Chodź, idziemy po coś słodkiego. Bierzemy to. Mamy nadzieję, że to będzie smakować.
Ale dużo też polskich marek. Jest Prince Polo na przykład. Ile kosztuje Prince Polo? A to jest chyba cała paczka, nie? Czyli taka paczka. Ten z napisem sport jest przekonujący.
Sport?
No, one mają napis sport, sport lunch.
A, one są. Dobra, bierzemy jeden.
Woda z lodowca 69. A taka zwykła 129. No i napój bogów musi wyjechać oczywiście. Napój bogów kosztuje 259, także spoko. No bierzemy napój bogów.
Dobra.
Bardzo proszę, płyn. Będziemy czyścić cukier. Każdy Polak musi słodzić.
Nie, ja nie słodzę. <laughs>
Dobra, to wszystko, nie? W skrócie mówiąc, jeśli chodzi o koszty zakupów, no to za te wszystkie zakupy zapłaciliśmy 8000, ponad 8000 koron islandzkich, czyli blisko 250 zł. I wydaje nam się, że to jest całkiem spoko, więc jeśli byście budżetowo planowali Islandię, no to zakupy w bonusie. My zrobiliśmy zakupy na 5 dni, bo będziemy 5 dni w trasie.
Tak, jeśli chodzi o śniadania, tylko że my też mamy, już wam pokazuję, liofilizowaną żywność. I my sobie ją przywieźliśmy z Polski, czyli mamy takie obiadki, będziemy je zalewać, ale też będziemy chcieli zjeść coś w restauracji, żeby zbankrutować już do końca.
Tak. <laughs> Dokładnie, także będą testy też tej żywności.
<laughs>
No i co, rozpakowujemy się tutaj teraz, coś zjemy na szybko i ciśniemy dalej.
Tak.
Niesamowite jest to, że tutaj co chwilę coś się przed nami odsłania, tu jakaś góra, tutaj wiecie, ja w ogóle jesteśmy zachwyceni, mimo że pada, mimo że ta pogoda nie jest tak, jakbyśmy chcieli, ale no jest to coś innego i to też robi robotę, też ma swój klimat, także trudno, no, jest inaczej.
Ale wy siedzicie pod ciepłym kocykiem, więc super, jak to oglądacie.
Dokładnie.
Ale dostaliśmy informację tutaj od pana, który stał, że ponoć jest bardzo wietrznie dzisiaj, nic nie widać, no pada i zobaczymy, co nam się uda zobaczyć. Nie tracimy nadziei, słuchajcie, jesteśmy tutaj 10 dni, 10 dni, także zdążymy to wszystko jeszcze.
Ja nie wiem, czy tu podjeżdżać, wiesz, powiem ci.
No jedziemy, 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 tak.
Tak?
Podjazd jest taki ekstremalny, ale jedziemy, skoro jest parking. Dobra, mission failed. <laughs> Słuchajcie, poddaliśmy się. Tak wieje, jest, nic nie widać. Niestety jest wszystko zachmurzone, także nie uda nam się dzisiaj zobaczyć wulkanu. Wczoraj było idealne, idealna pogoda była, no wczoraj nie mieliśmy samochodu, szkoda. Dzisiaj jest wietrznie, także ciśniemy dalej. Wylądowaliśmy w bardzo charakterystycznym miejscu w Rejkjaviku, ale to nie kościół jest naszym celem, tylko właśnie kawiarnia Loki, w której będziemy próbować różnych pyszności i będziemy jak zawsze wam opowiadać, czy było dobre i tak dalej, i tak dalej.
Tak dużo informacji naraz, że aż nie wiem, od czego zacząć. Może zacznę od tego, że nie bójcie się zamawiać wody. Pani nam powiedziała, że tutaj woda jest zawsze za darmo. Nawet jeżeli przyjdziesz do restauracji i nic nie zamówisz, to oni mają obowiązek serwować ci wodę. Druga rzecz, to właśnie pani nam przynosi, fajnie. I dostaliśmy właśnie islandzki talerz, czyli mamy tutaj dwie kanapki z takim tradycyjnym islandzkim chlebem, pieczywem, który wypieka się w wulkanach. Polega to na tym, że do glinianego naczynia wkłada się masę i ją zakopuje się w ziemi na 24 godziny i ona dzięki temu tak naprawdę się gotuje, ale jest to chleb. Podobno jest bardzo miękki, bardzo mokry i to jest złudzenie. Taki twardy chleb to nie jest pumpernikiel, to jest właśnie taki niby właśnie taki mięciusi. No i oczywiście to, na co przyszliśmy, czyli te lody, które wyglądają przekozacko i są również zrobione z tego chleba.
Uuu. To ciasto jest bananowe?
Nie.
Połączenie jest bardzo dziwne, z tego względu, że ta góra jest taka rybna, a ciasto jest bardzo słodkie, więc po ugryzieniu macie takie połączenie rybne ze słodkim i to w ogóle świetnie się ze sobą łączy. Jestem w totalnym szoku, że takie połączenie w ogóle można wykonać. To jest w ogóle jakiś absurd. No słodki chleb z rybą. Rozwala głowę, ale przecież przekozackie. Jezu, jakie to jest dobre. Jeszcze jest na chlebie. Wy to rozumiecie. Stali widzowie tego kanału wiedzą, czym jest dla mnie chleb.
O Jezu. Słuchajcie, ryba wchodzi najpierw, a potem ten chlebek daje taki słodkie zakończenie właśnie, tak jak Michał mówił. Mnie rozbroiło to, że to jest w ogóle ciepłe, bo jak to zaserwowali, to dla mnie są takie zimne przekąski, a to jest po prostu podgrzane. Wydaje mi się, że to jest dorsz. I po prostu jest z tego zrobiona taka papa, że chyba tam jest ziemniak. Dobra, Jezu, koniecznie, jak tutaj będziecie, to musicie tego spróbować, bo jest naprawdę po prostu inne, dziwne.
Kolejną mamy kanapeczkę. Podana z takim filecikiem i jajkiem i cebulą. Oczywiście w przedziale na pół. W ogóle ten chleb jest słodki. To jest normalne, że ten chleb u nich jest słodki. I to będzie takie fajne, mocno rybne, coś czuję. Ale to jest beka w ogóle. To jest niesamowite.
To połączenie tego słodkiego chleba z tą rybą. Jedyne w swoim rodzaju. Nie ma czegoś takiego, nigdy czegoś takiego nie jadłem. Nie ma co komentować, słuchajcie. Jestem w niebie.
Ja naprawdę nigdy nie jadłam czegoś takiego. Nigdy. Rozwalił mnie ten smak. Po prostu mnie rozłożył na łopatki jak wczorajszy wulkan. I ten śledzik jest taki fajny, bo nie jest octowy. Nie jest taki, wiecie, bo czasami śledzie są takie mocne, ostre w smaku, a tutaj czuć bardziej tę samą rybkę, samego śledzia. I to, że on jest tak delikatnie jakoś tam właśnie przyrządzony, niż żeby tam sam ocet w ogóle. Pycha. Bo ja muszę powiedzieć, że tutaj pani kelnerka jest tak przesympatyczna, że po prostu rozbroiła mi mózg i ma zielone włosy. Jest genialna. I powiedziała nam, że trochę kłamaliśmy z tym chlebem, że to jest ten właśnie wypiekany pod ziemią, tylko że oni go pieką w piekarniku, ale w ten sam sposób, czyli oni go pieką przez 9 godzin. Dlatego on jest taki niesamowity. A jeśli chodzi o te lody, to mamy tutaj właśnie waniliowe lody, do tego jogurt właśnie zmieszany z tym chlebem, wanilia, trochę czekolady, do tego bita śmietana i taki syrop, żeby zbalansować smak, bo sam lód podobno nie jest aż taki słodki, a syrop ma właśnie spowodować to, że będzie bardziej słodkie. Słuchajcie, to jest w ogóle zamrożone, ten pojemniczek. I tu był szron, ale już zdążył zejść, także próbujemy. No widzę ten chleb, widzę trochę czekolady, faktycznie, wanilia znikła, ale to wanilia tak jest zawsze mało widoczna. Najbardziej do czego mogę to opisać, to do lodów cookie z ciasteczkami. Ten chleb jest w sumie słodki, więc nie dziwię się, że wpadli na to, żeby właśnie połączyć go z lodami.
A to jest przepyszne. Tego nie powiedziałaś. Pani kelnerka powiedziała, że niektórzy przychodzą na to 2 razy dziennie. Na ten deser. I wcale się nie dziwię. Jezu, Klaudia, to jest tak dobre. Gastronomicznie najlepsze momenty w moim życiu. Bo się ożenię z tym deserem. O Boże, chcecie jeszcze więcej w sobie? <laughs> Jeśli chodzi o ten talerzyk, to zapłaciliśmy 2,5 tysiąca koron islandzkich, także blisko 80 zł. Ale to była jedna z najlepszych rzeczy, jakie jedliśmy. Naprawdę. Zaczęło się bardzo dobrze.
No i wjechaliśmy na nasz pierwszy kemping, słuchajcie. Dostaliśmy kod do bramy, naklejkę na przód, żeby wiedzieli, że jesteśmy od nich, a nie jacyś obcy sobie wjechali. Zaraz pokażemy wam, jak taki kemping wygląda. I to jest jeden z droższych kempingów, na których będziemy, bo to jest oczywiście centrum miasta, to jest stolica Rejkjavik, więc trochę wyszło, bo aż 4800 koron. A warunki nie są jakieś super, bo już to widzieliśmy, także chodźcie zobaczyć.
Ten środkowy pas jest dla kamperów, które nie potrzebują dostępu do elektryczności. Tutaj dookoła wszyscy, co potrzebują elektryczność, a my sobie stoimy tutaj.
Są podłączeni tam nawet widać, nie? Że pyk, podłączę i gwiazdeczka.
Tak, no my nie potrzebujemy, więc stoimy tu i idziemy pokazać tą część wspólną. Tu można sobie wyprać rzeczy, no i toalety. No mamy standardowo umywaleczki, no i prysznice. Jak widzicie, nie jest źle, nie jest też jakoś wybitnie, ale jest okej.
Widzę.
I słuchajcie, tak to wygląda. Dużo stanowisk jest. Jest mikrofala, jakby ktoś potrzebował. Jest gorąca woda, sprawdzaliśmy, leci wrząteczek.
No, jest nawet jakiś toster.
Jest toster.
Także całkiem spoko. Nie jest źle. Generalnie jeśli chodzi o warunki, to no, wiecie. Jesteśmy na kempingu. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak będzie to wyglądało na kolejnych. Na razie jest spoko. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie. Dobrze, widzieliście, jak wygląda kemping. My jesteśmy już w naszej części kamperowej i szykujemy się, oporządziliśmy się jako tako, ładujemy sprzęty. No i tutaj musimy wam powiedzieć, że partnerem naszego wyjazdu jest firma Green Cell i to ona nam tutaj dostarcza energię i mamy z tej okazji dla was rabat. Znajdziecie szczegóły poniżej w opisie. 10% rabatu z kodem Check In. Wszystkie szczegóły odnośnie rabatu od nas, dla was znajdziecie w opisie. Widzicie też, ile wydaliśmy poniżej. Pierwszy dzień, najgorszy można powiedzieć, bo trzeba było i za kampera zapłacić i zrobić zakupy i tak dalej, więc mamy nadzieję, że te koszta będą troszkę mniejsze w kolejnych dniach. No i co, słuchajcie, dziękuję wam serdecznie, mam nadzieję, że wam się taki odcinek podobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz, to nam bardzo pomaga. Nawet jakikolwiek komentarz, minka, cokolwiek, napiszcie Islandia i będzie super. To dla nas jest bardzo, bardzo ważne.
No.
Pomagacie nam w ten sposób, te filmy docierają do większego grona odbiorców i nie przedłużamy. Do zobaczenia. Albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć.
Cześć. Nie wiem.
A jak to w ogóle grzeje?
No grzeje trochę wpyty tutaj, no.
To jest w ogóle dramat. Znaczy dramat, super, grzeje na maksa.